Witajcie, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam znikającą monetę, a w ogóle tak to z tej strony MsXeper, oczywiście. Znikającą monetę w łokciu. Raz, musimy trzeć, oj, przepraszam. Musimy trzeć, trzemy, o, pokażę Wam, pokażę. Zniknęła. Teraz wyjaśnienie oczywiście. Jest. Proszę bardzo. Jeżeli trzemy monetą, trzemy, trzemy, pierwszy upadek jest specjalnie. O, proszę bardzo. Pierwszy upadek jest specjalny. Więc udajemy, że bierzemy ją w prawą, a jednak bierzemy ją w lewą i ustawiamy ją do tarcia. Wtedy znika. Lecz jest na mojej szyi. Dziękuję. To koniec dzisiejszego odcinka. Jeżeli Wam się podobało, to proszę lajkujcie. Będę pokazywał Wam więcej sztuczek różnych. Popatrzę, jakie tam są różne tam. Nauczę się niektórych. No i tam pokażę Wam swoje oczywiście. Dziękuję. W dzisiejszym odcinku to tyle. Do zobaczenia.